Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. W dzisiejszym filmiku chcę przedstawić Wam swój portfel inwestycyjny, a dokładnie jak on się zmienił za ostatni okres. Chcę pokazać Wam dokładnie po pozycjach, jakie są w plusie, jakie w minusie. Gdzieś miesiąc temu nagrywałem Wam filmik i pokazywałem Wam w nim, że padł rekord mojego portfela, bo on był w plusie na sześć i pół tysiąca amerykańskich dolarów. Teraz możecie zobaczyć, że jest tylko plus dziewięćset dwadzieścia dwa. Czyli za dosłownie miesiąc czasu mój portfel zmalał aż o całych pięć tysięcy dolarów. Czy to jest mało, czy to jest dużo? No to w sumie zależy, zależy z której strony można tak po-, po-, popatrzeć. Dla mnie to tylko nawet na plus, dlatego że dużo akcji, których już mam w portfelu i których jeszcze chcę po prostu powiększyć pozycję, to teraz no po prostu są tańsze, tańsze dla mnie, tańsze dla, do zakupu. No i dlatego ja się bardzo cieszę. No a wy od razu proszę napiszcie w komentarzach, o ile zmalał wasz portfel inwestycyjny i co wy w ogóle o tym myślicie. No i chcę wam pokazać swój portfel, jak on wygląda. To wykorzystuję taką specjalną tablicę, którą stworzyłem do inwestowania. Jeżeli chcecie ją pobrać, no to możecie napisać mi osobiście w Telegram, gdzie ją otrzymać. Ja na każde S M S odpowiadam. No i akurat tutaj jest taka zakładka jak Stocks, to akurat wypisane wszystkie moje pozycje, ich na dany czas jest dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć różnych spółek. Przypomnę Wam, że to jest dwadzieścia trzy spółki ze Stanów Zjednoczonych, dwie z Chin i jedna spółka z Wielkiej Brytanii. No i dawajcie po każdej z pozycji, jak ona, jak, jak dana pozycja wygląda. Spółka M M M albo trzy M na minusie o jedenaście procent. No ale jest bardzo mała pozycja, bo zajmuje troszeczkę więcej jak jeden procent. Spółka Lockheed Martin, jedna z moich pierwszych w ogóle inwestycji w, na koncie w Interactive Brokers. No w sumie nie jedna z, a była akurat pierwsza pozycja, pierwsza spółka, którą, którą tam kupiłem. Nadal jest na plusie, plus dwadzieścia jeden procent, a ostatnio popatrzyłem w Interactive Brokers, że za dwa lata dana spółka wypłaciła mi łącznie więcej jak sto, chyba dziesięć dolarów tylko z samych dywidend. Także w sumie dany total gain jest troszeczkę większy, bo dana pozycja niestety nie uwzględnia tej dywidendy, którą cały czas się utrzymuje. Kolejna spółka to jest spółka Alibaba. To jest akurat największa moja pozycja inwestycja w portfelu, bo zajmuje czternaście procent, no a cost basis i market value no gdzieś w granicach pięciu tysięcy dolarów. Spółka J D kropka com, akurat kolejna spółka chińska, na minusie minus trzydzieści procent, także w sumie jak widzicie, tak to się stało, no ale pozycja na W sumie za kolejny, w kolejnych miesiącach na pewno nie będę jeszcze uśredniał, bo poczekam, mam nadzieję, że jednak cena jeszcze spadnie troszeczkę w dół, no bo jest sentyment taki teraz z tymi chińskimi spółkami, że no cały czas po prostu spadają i mam nadzieję kupię ją na dołku. No w sumie troszeczkę głupio to mówię, no bo najlepiej to jest po prostu inwestować regularnie, nie patrząc na cenę. No ale jednak, jednak myślę, że na dany czas jest o wiele jest bardzo dużo e, bardziej atrakcyjnych spółek w bardzo w przyzwoitej cenie. Spółka Lowe's Company plus dziewięć procent ogólnie. Spółka Etsy, daną pozycję na pewno będzie uśredniał, bo dana spółka mi się bardzo podoba, minus prawie czterdzieści procent, dziesięć akcji tylko, tam na tysiąc prawie sto dolarów. Kolejna spółka T. Rowe Price minus piętnaście procent, spółka Meta Platform, najlepsza inwestycja w ogóle od początku inwestowania mojego na giełdzie, plus sto sześćdziesiąt prawie jeden procent. No jak widzicie, że dana pozycja przyniosła mi po prostu ogromną stopę zwrotu, no bo kupiłem daną pozycję, można powiedzieć, troszeczkę jeszcze mniej jak rok temu, bo jak dobrze pamiętam, że ostatnią taką partię akcji kupowałem jedenastego listopada, albo nie, trzeciego, trzeciego listopada, jak dobrze pamiętam, w cenie osiemdziesięciu dziewięciu dolarów za jedną sztukę. Teraz jedna akcja jest warta aż całych trzysta dolarów. Także możecie zobaczyć, jak to jest, kiedy po prostu wejdzie się na takie, można powiedzieć, samym, samym dołku. No ale, ale danej pozycji nie będę sprzedawał, bo myślę, że jeszcze właśnie jest gdzie danej spółce się rozwijać, no a z tym właśnie i akcje danej spółki mają iść do góry. Spółka Disney, jedna też z pierwszych moich inwestycji, z pierwszych akcji, no ją cały czas po prostu uśredniam, dokupuję kolejne akcje, no ale spółka nadal, nadal pada. I teraz jest notowana chyba, jak dobrze pamiętam, na, za ostatnie pięć lat na samym, samym dołku, osiemdziesiąt dolarów za jedną sztukę, minus dwadzieścia dwa procent. Spółka PayPal, którą też bardzo, bardzo kocham, no ale już po większej pozycji no nie mogę, bo się, no w sumie trzeba dywersyfikować, bo już trzy tysiące dolarów jest zainwestowane w daną spółkę. No i to już jakby jest znaczna część od, od ogólnie, ogólnego kapitału. Także spółka się podoba, minus dwadzieścia siedem procent. No, zacznę się zastanawiać o uśrednianiu i o większej liczbie akcji w danej pozycji. No dopiero jak już będzie minus na przykład czterdzieści albo nawet więcej procent. Na razie po prostu czekam, obserwuję, no i w sumie jeszcze raz czekam. Spółka Google plus trzydzieści osiem procent, Amazon plus piętnaście procent nadal. Akurat te, te spółki z dużą kapitalizacją za ostatni czas no prawie nic nie spadają. Spadają po prostu te inne spółki No, na nich po prostu nikt nie zwraca uwagi i bardzo fajne spółki, no ja przynajmniej tak myślę, tracą na wartości, no a te, co już są warte drogo, no w sumie drogo, właśnie patrząc na wskaźniki ceny na przykład do zysku, to nadal w sumie rosną albo w sumie stoją na tym samym miejscu. No co można powiedzieć w sumie o spółce Amazon czy o spółce, no tak częściowo o spółce Google. Kolejna pozycja jest spółka Applied Materials plus pięćdziesiąt procent, też jest mało pozycja, bo tylko dwa procent od portfela. Medifast minus dwadzieścia pięć procent, spółka kupowana tylko pod dywidendę, można tak powiedzieć, no bo wypłaca bardzo fajne dywidendy. C V S Health Corporation to jest akurat konkurent takiej spółki jak Walgreens Boots, która jest też w moim portfelu, jest na minusie aż całe, no <laughs> w sumie całe niecałe dwa procent. No a pozycja ogółem zajmuje trzy procent od portfela. Simon Property Group, pierwszy z inwestycyjnych rejtów, dwa procent na plusie. No nie uwzględniając tego, że spółka dana, spółka dana wypłaciła już mi chyba raz albo dwa razy dywidendy, no ale pozycja jest bardzo mała, bo zajmuje troszeczkę więcej jak pół procenta od portfela. Prudential Financial też kupiona była pod dywidendy, też zajmuje bardzo mało nadal w portfelu, niecałe jeden procent i na plusie siedemnaście procent. Schwab Corporation, no można tak powiedzieć, że też znajduje się na tym samym poziomie, za, na tej samej cenie, co ja kupiłem, bo tylko tam niecałe jeden procent na plusie. British American Tobacco to ogółem osobna tak historia, można tak powiedzieć, bo spółka była kupiona tylko i wyłącznie pod dywidendy, nawet w sumie nie pod to, żeby wartość akcji po prostu powiększała się, no to w sumie też by byłoby dobre, ale jednak, no bo teraz już mam osiemdziesiąt dwie akcje, osiemdziesiąt kupiłem tylko ja ze swoich pieniędzy, a te dwie akcje to były kupione tylko z tych dywidend, które otrzymałem od spółki kwartalnie, no bo spółka wypłaca dywidendę raz na kwartał i chcę ogółem powiększyć ilość akcji swoich, których ja zainwestowałem, można tak powiedzieć, do stu, do stu sztuk, czyli łącznie już teraz sto dwie. No i na przykład spółka mi będzie wypłacać dywidendy tam raz na kwal-, raz na kwartał. No i mam nadzieję, że na przykład wystarczy pieniędzy, żeby kupić raz na kwartał tam dwie albo na przykład nawet trzy akcje. No i takim, takim cudem po prostu chcę ten włączyć procent składanych, żeby on pracował jeszcze, jeszcze lepiej po prostu. Spółka Medical Property Trust No w sumie też było kupione jakby pod dywidendę, ale nawet nie do końca, no bo ostatnio dywidendę spółka zredukowała o, pięć, o sześćdziesiąt w sumie procent, no i tutaj akurat w tablicy w Google Finance jeszcze nie było zaktualizowane to, że były te dywidendy pomniejszone i nadal tu widnieje się dwadzieścia jeden procent, akurat to, akurat to nie jest prawda, bo tylko jakieś tam jedenaście procent chyba, no tam dziesięć i pół. No ale nawet tak, to myślę po prostu, że dany REIT jest po prostu bardzo i to bardzo sprzedany. Tak, on ma problem tam z jedną spółką, która po prostu nie płaci mu pieniędzy. No ale myślę, że jednak coś się da zrobić właśnie, że te kierownicy mają na tyle głowy, żeby po prostu wyjść z tej sytuacji bardzo dobre. Mam nadzieję, że to jest też spółka ogólnie, ogółem pozycja bardzo i bardzo ryzykowna. Ogółem też dokupiłem już pięć akcji z tylko dywidendy. No i mam nadzieję i nawet w ogóle chcę powiększyć liczbę akcji tam do iluś sztuk. No ale łącznie teraz mam zainwestowałem, zainwestowałem ja tysiąc dwieście trzydzieści dolarów. No a chcę zainwestować równo półtorej, czyli jeszcze mi braknie, brakuje jakby dwieście sześćdziesiąt dolarów do mojej takiej celi w danej pozycji. No a dalej po prostu będę kupował tylko akcje z tych dywidend, które spółka sama będzie ich po prostu wypłacać. Spółka Market Access Holding minus dwadzieścia procent, też mała pozycja, bo tylko jeden procent. Unity Software, którą kupowałem dwa miesiące temu, gdzieś mniej więcej minus trzydzieści procent. Też spółka, w sumie pozycja jest mała, bo niecałe jeden procent. Spółka Tyson Food minus pięć procent. Spółka Fortinet, którą kupiłem po sprzedaży części aktywów ze spółki Meta i akurat za dane pieniądze kupiłem Fortinet, to za dany czas po prostu na tym samym poziomie, można tak powiedzieć, plus tylko jeden procent. I ostatnie moje inwestycje, które były dosłownie tych trzy tygodnie temu, nawet nie cały miesiąc, no to możecie zobaczyć, że nie do końca trafiłem, bo wtedy zainwestowałem tam prawie tysiąc dolarów, nawet w sumie nie prawie, nawet więcej jak tysiąc dolarów. No a teraz możecie zobaczyć, że za trzy tygodnie jedna, jedna pozycja spadła o dwanaście procent, druga o dziewięć przecinek trzydzieści pięć procent i tak już się wydaje, no gdzie na przykład takie spółce Walgreens Boots, gdzie jeszcze nurkować, tak już jakby widnieje się te dno, no ale nadal tego dna nie ma i dalej spółka pada, pada, pada i możecie zobaczyć, że na przykład Walgreens Boots już stopa dywidendy wynosi dziewięć przecinek dziewiętnaście procent, a to przypomnę Wam chyba jest król dywidendowy, jeżeli, jeżeli faktycznie tam albo arystokrata dywidendowy, albo król dywidendowy, także w sumie bardzo, bardzo długą historię tej dywidendy ma. No w sumie zobaczymy, jak to się rozwinie sytuacja ogółem.
No na razie możecie zobaczyć, że jeżeli chcecie inwestować tylko w dywidendę, no to spora, naprawdę bardzo spora dywidenda, dziewięć do dziewiętnastu procent. Brandywine Realty, Realty Trust to ten trzeci REIT, który jest w moim portfelu, też jest spółka bardzo ryzykowna. No, kupiona, można tak powiedzieć, pod ogółem, pod taką sytuację, kiedy stopy dywidendowe będą już malać, tylko mówię teraz o Stanach Zjednoczonych. No i mam nadzieję, że wtedy po prostu ta, ta pętla z szyi Brandywine Realty Trust zniknie. No i wtedy jednak się normalizują te y, zarobki, można tak powiedzieć, i, i jednak akcje po prostu wzrosną do swojej tej ceny poprzedniej z nawet tych dwóch sprzed trzech lat. No i pomimo tego, że spółka wypłaca dywidendy, które też w sumie zredukowała, no ale tam niedużo, no bo chyba o dziesięć do piętnastu procent, bo płaciła kwartalnie zero przecinek dziewiętnaście dolara, a teraz tylko zero przecinek czternaście. Także w sumie i tak stopa dywidendy jest na bardzo i to bardzo fajnym poziomie. Tak, tak to prezentuje się, prezentuje się mój portfel. Co w ogóle o nim myślicie, co by w ogóle sprzedaliście albo czego by dokupiliście. Napiszcie mi w komentarzu, będzie bardzo ciekawie to przeczytać. Napiszcie mi też, tak jak i Wam mówiłem, o ile zmalał albo możliwie wzrósł Wasz portfel. Będzie też bardzo ciekawie. Dziękuję, pa pa.